No to co? Zacznijmy wspólnie ten miesiąc. Hejka, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Dzisiaj bardzo wyczekiwany przeze mnie i przez Was również filmik z podsumowaniem finansowym oraz z budżetem na kolejny miesiąc. Jak wiecie lub nie wiecie, ja dostaję wypłatę 10 dnia miesiąca. Z tego względu właśnie troszeczkę przesunięte teraz są te filmiki związane właśnie z budżetem. I dlatego tak jakby teraz te miesiące wyglądają tak, że robimy sobie budżet od 10 do 10, a nie tak jak to było wcześniej robione, od pierwszego do pierwszego. Taką formę jaka jest teraz, a mianowicie to, że podsumowanie miesięczne, takie życiowe bardziej, robię w oddzielnym filmie, a takie finansowe robię w oddzielnym, z tego względu, że jest to jakby nowa forma tych treści, które przekazywałam, to troszeczkę zmieniam ją sobie z każdym kolejnym filmem. No ale myślę, że jak na razie ta forma jest taka w miarę fajna i każdy może <laughs> znaleźć coś dla siebie, ewentualnie można obejrzeć obydwa filmiki i wiedzieć wszystko, co w trawie piszczy. Jeśli chodzi natomiast o to, jak wygląda sam w sobie budżet, który tworzę, to tak jak już mówiłam w ostatnim filmie, już nie będę tak bardzo skupiać się na samych w sobie zarobkach, z tego względu, że nie chcę aż tak bardzo już wchodzić w prywatę, ponieważ już teraz jakby budżet mój jest budżetem naszym całościowym rodziny, dlatego tutaj skupiam się tylko i wyłącznie na wydatkach i na funduszach celowych związanych ze mną i z tym, na co ja chcę odkładać w najbliższym czasie. Mój mąż sobie robi swoje i ja sobie robię swoje, jeśli chodzi o oszczędności, ale obydwoje jakby robimy tak, żeby dla nas obydwu te oszczędności były w porządku i żebyśmy razem sobie z nich korzystali. Mam nadzieję, że rozumiecie, co mam na myśli. Jeśli chodzi natomiast o wydatki, czyli o podsumowanie finansowe tamtego miesiąca, to tutaj właśnie też Wam je przedstawię, więc myślę, że bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Jeśli chodzi o monitorowanie wydatków, ogólnie monitorowanie wszystkiego, w ostatnich miesiącach naprawdę jestem, no myślę, że w dobrym miejscu, jeśli chodzi o to, naprawdę bardzo dobrze mi to idzie i jakoś to tak sprawnie, fajnie weszło mi to w nawyk. Więc teraz już mamy swoje miejsce, tak jak już mówiłam, na paragony, sobie spisuję wszystko, kiedy mam chwilę na to i sobie później podsumowuję, a na koniec sobie piszę kategorię i spisuję sobie, ile na daną kategorię wydaliśmy w danym miesiącu. Teraz Wam przytoczę to, jak to wygląda może na przestrzeni tych dwóch ostatnich miesięcy, które monitoruję już jakby nasze wszystkie wydatki, które robimy, jeśli chodzi o nasze takie bieżące zarobki. Jeśli chodzi o jakieś wydatki związane z naszymi funduszami celowymi, to tego tutaj nie uwzględniam. Tak, także jeśli chodzi o tamten miesiąc, to było to ponad 10 tysięcy, prawie 11 tysięcy. W tym miesiącu zamknęliśmy się w 8219 zł i 5 groszy. Także myślę, że jest progres, jest jeszcze dużo do robienia, bo jakby ja sama jestem przerażona tymi kwotami mimo wszystko, bo troszeczkę nie zdawałam sobie sprawy, jak to wszystko wygląda finansowo do tej pory, bo jednak ja robiłam tylko ze swojej strony te monitoringi finansowe, a nie z całości wydatków, które mieliśmy wtedy. A tutaj teraz właśnie już robię faktycznie nasze wydatki, wszystkie rachunki, wszystkie rzeczy, które trzeba poopłacać, to jest jakby standard. Więc ja myślę, że ogólnie jesteśmy na dobrej drodze do tego, żeby redukować te wydatki w jakimś tam stopniu. I teraz ja tutaj właśnie chciałam Wam jeszcze przytoczyć to, na jakie kategorie wydawaliśmy w tym miesiącu i ile mniej więcej szło na te kategorie. No może nie mniej więcej, bo ja faktycznie spisuję tak rzetelnie w miarę, że jakby tutaj te kwoty są naprawdę takie, no myślę, że gdzieś mogłam się ewentualnie gdzieś pomylić, ale tak ogólnie to myślę, że wszystko tutaj jest już zawarte. Jeśli chodzi o, słuchajcie, zakupy. U nas zakupy to są zakupy związane z tym, co kupujemy w supermarketach podczas zakupów takich cotygodniowych, czyli zakupy typu Lidl, Biedronka i tak dalej. Są tu przede wszystkim spożywcze rzeczy, ale jednak jeśli na przykład kupuję tam, nie wiem, mydło, czy nie wiem, jakieś kule do kąpieli, albo jakieś inne różne rzeczy, które się raz na jakiś czas zdarzy kupić po prostu tak w sklepach, no to wtedy również to tutaj jest uwzględnione. Więc na zakupy w tym miesiącu wydaliśmy 1929 zł i 68 groszy. I ja myślę, że to jest naprawdę bardzo spoko cena, kwota, <laughs> ale jest dużo jeszcze do nadrobienia, jest dużo rzeczy, które jestem w stanie zredukować. Przede wszystkim są to przekąski, które nadal się nas trzymają, ale myślę, że już w tym miesiącu jak na razie do tej pory, chociaż wiadomo, że jesteśmy na początku tak naprawdę miesiąca, ale jednak do tej pory myślę, że mimo wszystko jak na razie dobrze nam idzie i ja to będę po prostu skrupulatnie tutaj monitorować i starać się ogarnąć, żeby faktycznie tych przekąsek było zdecydowanie mniej kupowanych. No już i tak zamknęliśmy się w tej kwocie poniżej 2000 zł, którą chciałam, do której się chciałam ograniczyć, ale jednak ja chciałabym jeszcze zejść w dół troszeczkę, te 1800 by było naprawdę świetnie, jeśli by nam się udało zejść, ale to już zobaczymy, czy to nie będzie jakby za bardzo ograniczanie siebie, chociaż jakby tutaj jest cienka granica pomiędzy tym, a ja jej nie chcę przekroczyć, więc zobaczymy, co z tego będzie. Kolejna sprawa, hobby. Tutaj, jeśli chodzi o hobby, to tutaj przede wszystkim są jakieś rzeczy związane z takimi naszymi zainteresowaniami, tym, co chcielibyśmy u siebie jakoś tam zupgrade'ować w życiu.
I na to wydaliśmy 212 zł i 42 grosze w tym miesiącu. W tamtym miesiącu było tego dość sporo, <laughs> tych wydatków związanych z hobby, bo był jakby start nowego hobby, ale teraz już troszeczkę stopujemy z tymi wydatkami na to. Kolejna sprawa, apteka i drogerie. I tutaj jestem pozytywnie zaskoczona, bo słuchajcie, 160 zł i 89 groszy. Naprawdę fajna <laughs> kwota, jeśli chodzi o to, bo my tak naprawdę na apteki mamy jakby takie leki, które stosujemy na co dzień, leki, suplementy, które stosujemy jakby na co dzień, więc taka kwota jest naprawdę jak najbardziej spoko. I myślę, że może być tak, że jeśli w tamtym miesiącu było tak fajnie, to w tym miesiącu może być troszeczkę większa ta kwota, no ale wiecie, no tak to się zdarza, że ta sinusoida tak idzie. <laughs> Ale za to kolejna kategoria, mianowicie dom. Tutaj było wydane 548 zł i 4 grosze. Dość sporo, ale my tutaj jesteśmy jakby dopiero 3 miesiące mieszkamy w tym domu i tutaj jest jakby jeszcze dużo do roboty, także staramy się stopniowo teraz i skrupulatnie tak wydawać te pieniądze na ten dom, ale tak, żeby to aż tak bardzo nie niszczyło naszego <laughs> budżetu domowego, więc tutaj no po prostu z miesiąca na miesiąc te kwoty będą różne, ale jednak no, chciałabym, żeby one nie były jakieś takie bardzo wysokie, żebyśmy bardzo nie musieli się męczyć później z odbudowywaniem tego budżetu, tylko żeby to było takie, wiecie, stopniowe, ale skuteczne. Kolejna sprawa, przedszkole i tutaj było 604 zł. Nie wiem, czy od przyszłego miesiąca nie zrobię tak, że będę przedszkole też podliczać razem z rachunkami, bo jakby nie patrzeć, można powiedzieć, że przedszkole to jest no, taki rachunek po prostu, którym trzeba opłacić co miesiąc, więc myślę, że to będę jakby razem z rachunkami podliczać. A mówiąc już o rachunkach, to tutaj mamy 2966 zł i 30 groszy. Od razu mówię, że w rachunkach jest również nasz kredyt hipoteczny, także tutaj jakby on zdecydowanie tą cenę, tą kwotę <laughs> powiększa. No ale tak ogólnie to tutaj są właśnie takie nasze rachunki, które mamy co miesiąc. Kolejna sprawa, nasze i tutaj jakby w tej kategorii nasze ja uwzględniłam przede wszystkim ubrania. W tamtym miesiącu mieliśmy taki etap, <laughs> że odświeżaliśmy naszą szafę, jednak teraz już jest taki czas przedletni, więc trzeba było coś tam pokupować. Ogólnie te zakupy będziecie mogli widzieć w przyszłym tygodniu na filmie, także myślę, że coś tam jeszcze wyłapiecie z tych rzeczy, o których teraz opowiadam. Ale ogólnie pokupowaliśmy sobie kilka rzeczy. Ja kupiłam sobie dość sporo ubrań, też chłopakom jakieś takie rzeczy trzeba było pokupować, także ostatecznie 511 zł i 20 groszy było wydane na ubrania w tym miesiącu. Kolejna sprawa, paliwo, słuchajcie, no w tym miesiącu wyszło dość sporo, bo 931 zł i 57 groszy. W ostatnim czasie mam tankowane auto niestety 2 razy w miesiącu, z tego względu, że ja dojeżdżam na uczelnię samochodem. Z tego względu właśnie tutaj te kwoty są takie wyższe trochę, no ale już niedługo mamy koniec semestru, także możliwe, że troszeczkę odgarniemy się finansowo z tych właśnie paliwowych spraw. I ostatnia rzecz jest to rozrywka i tutaj również wydaliśmy sporo w tym miesiącu, bo 354 zł i 95 groszy, ale myślę, że niekiedy można <laughs> sobie tak pozwolić na to, więc tym razem właśnie na to również jakaś tam sumka poszła. Ja jestem ogólnie z tego miesiąca bardzo zadowolona, jeśli chodzi o finanse i mam dużą dawkę motywacji na kolejne miesiące dzięki temu właśnie, co tutaj widzę, że jakby jest tutaj progres, dzieje się coś, więc jakby stopniowo idziemy w dobrym kierunku i to mnie tutaj motywuje do tego, żeby dalej działać w ten sposób, bo to mi pokazuje naprawdę to, nad czym mogę pracować i ewentualnie co już jest jak najbardziej spoko u mnie i siebie sama pochwalić. No umówmy się, to też jest ważne, tak? Jeśli chodzi natomiast o moje cele na kolejny miesiąc, to tutaj przede wszystkim tak. Chciałabym właśnie ograniczyć te takie przekąskowe sprawy, jak już to jakieś owoce, takie rzeczy, ewentualnie robić samemu, jakieś ciasta, ciasteczka, musy i tak dalej, galaretki, bo teraz już mamy taki sezon, że to tak fajnie wchodzi, więc tutaj ograniczyć te kupowanie tych takich gotowców i jakby to nam również pomoże w tym, żeby te zakupy były jeszcze ograniczone i zredukowana ta kwota. Kolejna rzecz, paliwo, również chciałabym, kiedy się da, jechać na tę uczelnię jednak pociągiem, w ten sposób jakoś to załatwiać, a nie tym samochodem, żeby po prostu ograniczyć te kwoty związane właśnie z paliwem, bo to jest kolejny taka nasza pięta achillesowa, jeśli chodzi o to. Ale kolejna sprawa, może już teraz zejdźmy z tych ograniczeń, a skupmy się na tych rzeczach, które chciałabym zwiększyć. Słuchajcie, w tym miesiącu, jak w tamtym miesiącu skupiliśmy się na ubraniach, to w tym miesiącu skupimy się na kosmetykach. Ja już wspominałam w ostatnim filmie o tym, że jakby zazwyczaj tak jest, przynajmniej ja tak mam, że jak mi się kończą kosmetyki, to mi się kończą wszystkie. Więc ostatecznie trzeba zrobić spore zamówienie takie właśnie kosmetyczne i ja już je poczyniłam, już te kosmetyki do mnie doszły, także już te pieniądze, które jakby tutaj w tym budżecie są uwzględnione na kosmetyki, one już zostały wydane <laughs> w większości, także tak to właśnie wygląda. I słuchajcie, jeszcze jedna kwestia. Chciałabym zacząć spłacać taką pożyczkę, którą sama sobie zrobiłam. Kiedyś byłam, jakiś czas temu byłam w Ikei i tam dość sporo pieniędzy wydaliśmy na <laughs> różnego rodzaju organizacyjne rzeczy. Ja wtedy poszłam po prostu po bandzie i wydałam dość sporo pieniędzy. I teraz chciałabym stopniowo, powoli, jak już się odbiliśmy delikatnie finansowo, spłacać sobie tą pożyczkę, którą sobie sama dałam i odbudowywać właśnie ten fundusz, który miałam zrobiony na takie rzeczy. Teraz, kiedy już mamy jakąś tam taką amortyzację finansową, można powiedzieć, to można sobie stopniowo oddawać powolutku te pieniądze, żeby po prostu to wszystko nie poszło w las, żeby te pieniądze nie były wydane na jakieś różnego rodzaju pierdoły, tylko faktycznie na to, co trzeba. <laughs> Słuchajcie, dyscyplina przede wszystkim to jest ważna sprawa. I co? Teraz po prostu przejdziemy już sobie, myślę, do budżetu, a potem, kiedy już wypłacę pieniądze, bo jeszcze ich nie wypłaciłam, możliwe, że jutro dopiero nagram ten filmik do końca, ale o tym nie musicie wiedzieć jakby, bo dla Was to będzie sekundeczka, a dla mnie to będzie jakiś tam dłuższy czas. Teraz przejdziemy sobie do budżetu, a potem jeszcze myślę, że zobaczycie również pakowanie do kopert tych moich funduszy celowych. Także zapraszam. Ok, także tak jak już mówiłam, nie będziemy się tutaj zagłębiać bardziej w nasze wpływy, bardziej skupimy się jednak na tych wydatkach. Także tutaj, słuchajcie, jeśli chodzi o takie wydatki zmienne i stałe, te nasze po prostu wydatki, które mamy w ciągu miesiąca, to tutaj mamy telefon. Telefon jest to mój rachunek za telefon i to jest 50 zł. Kolejna sprawa jest to Netflix i tutaj również idzie 50 zł. Następne jest przedszkole, które też już również opłaciłam, ale ogólnie wyszło 560 zł w tym miesiącu. Kolejna sprawa są to, słuchajcie, kosmetyki, bo tutaj tak jak już też <laughs> Wam wspominałam, no chciałam odbudować sobie moją kosmetyczkę, ale pielęgnacyjną, więc tutaj wyszło na nie 500 zł, to znaczy, no tak myślę, że zamknę się w 500 zł na te wszystkie zapasy, które chciałabym zrobić. Także tak. Kolejna sprawa jest to apteka i tutaj jest 200 zł. Mam nadzieję, że w 200 zł się zamknę w tym miesiącu. Zakupy jeszcze w tym miesiącu myślę, że 2000 sobie tutaj uwzględnimy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w przyszłym miesiącu. Czy uda mi się do 1900 zejść, to wtedy myślę, że zrobimy sobie taki challenge, że będę o stówkę obniżać sobie te wydatki na zakupy. Kolejna sprawa, dzieciowe i tutaj ja sobie daję, znaczy sobie właściwie to bardziej mojemu synowi <laughs> stóweczkę, żeby sobie miał na jakieś tam wydatki, które by chciał ewentualnie zrobić w tym miesiącu. Na niezaplanowane sobie nie planuję dzisiaj. Zobaczymy, jak to wyjdzie bez tego. Ok, teraz jeśli chodzi o nasze fundusze celowe i różnego rodzaju oszczędności, które tutaj chciałabym, żeby się znajdowały, to tutaj przede wszystkim te, które są co miesiąc i chciałabym je tutaj na początku zabezpieczyć. Są to święta, na święta mamy dwie stówki. Kolejny jest fundusz awaryjny i tutaj również są dwie stówki. Kolejny jest poduszka bezpieczeństwa 600, ubezpieczenia 300. Ale w tym miesiącu mamy więcej tutaj różnych funduszy, które chciałabym zabezpieczyć, a mianowicie na nasze Damy sobie stówkę, bo trzeba troszeczkę to uzupełnić, tam nie ma nic. Do Filipa nie wsadzam nic, bo do Filipa ja wsadzam tylko wtedy pieniądze, kiedy mi ewentualnie jakieś takie drobne zostaną, typu, nie wiem, 20 zł czy 10 zł z tych pieniędzy, albo ewentualnie kiedy on dostaje jakieś takie pieniądze po prostu na jakieś urodziny, święta i tak dalej, to wtedy te wszystkie pieniądze tam właśnie trafiają. Kolejna sprawa to jest dom. I tutaj chciałabym również stówkę, bo jednak na ten dom wydajemy dość sporo z takiego naszego bezpośredniego, bieżącego, jakby bieżących wpływów, więc tutaj na ten dom chciałabym też troszeczkę odłożyć. I na prezenty również stówka pójdzie z tego względu, że też nas czeka troszeczkę tych urodzin w najbliższym czasie, więc na prezenty również się przyda. No i słuchajcie, to jest wszystko, jeśli chodzi o budżet. A teraz już przejdziemy sobie do pakowania do kopert. Ok, kochani, także mamy tutaj już nasz portfelik, budżetownik, jak to zwał, tak zwał. Mamy tutaj nasz budżet rozpisany, no i teraz pozostaje nam tylko popakować sobie do tych kopert. Więc tak, zaczynajmy może od koperty nasze. Ona jednak nie jest taka pusta, jak mi się wydawało. Zapomniałam, że przecież teraz były różnego rodzaju uroczystości, które nam umożliwiły jakieś tam zdobycie pieniędzy, więc wtedy te pieniądze również tutaj trafiają. Wiecie co, ja nie lubię, jak to jest wszystko tak brzydko <laughs> poukładane, a więc sobie to ładnie tutaj poukładamy wspólnie. W ogóle dajcie znać, czy lubicie to pakowanie do kopert, czy interesuje Was tylko i wyłącznie sam w sobie budżet i rozpisywanie go. Tutaj w Filipie nie będziemy nic wsadzać, ja tylko sobie tutaj poukładam, bo jakoś tak pasuje mi to, kiedy to jest wszystko takie w miarę ułożone, a nie takie, wiecie, jak to jest. Kolejna sprawa to dom. W domie akurat nie ma nic, więc tutaj sobie stówkę wrzucimy. Ale ja myślę, że dam, bo mam sporo takich drobniaków o dziwo w tym <laughs> miesiącu, w sensie takich drobniejszych takich nominałów, więc tutaj może to akurat damy. Teraz prezenty. Do prezentów dorzucimy sobie stówkę również. Kolejna sprawa, święta. Do świąt standardowo dwie stóweczki idą. I mi się to bardzo podoba, że tutaj jakby te kwoty się powoli zaczynają Jakieś tam tworzyć, że dzięki temu po prostu później jak przyjdzie co do czego, to faktycznie te pieniądze będą, a nie, że będzie jakaś po prostu taki strach, że tych pieniędzy nie będzie. Kolejna sprawa, słuchajcie, fundusz awaryjny i on jest pusty po raz kolejny. <laughs> Słuchajcie, zbliża się lato, więc trzeba było te pieniądze niestety wyłożyć na moskitiery. Więc tutaj akurat jakaś tam część tych pieniędzy poszło po prostu z tego funduszu awaryjnego, więc zaczynamy tu od początku. No ale po to ten fundusz jest, żeby faktycznie na takie różnego rodzaju wydatki to było, więc jakoś to przetrwamy i po prostu działamy dalej. Kolejna sprawa to poduszka bezpieczeństwa i tutaj idzie raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. 600 złotych, tak jak to idzie co miesiąc. To trafia sobie tutaj. Kolejna sprawa są to już ubezpieczenia. Na ubezpieczenia ostatnio też poszło na ubezpieczenie na mój samochód i poszło na ubezpieczenie na dom. Także tutaj również teraz mamy pustki, ale słuchajcie, odkładamy dalej. No i po prostu staramy się, żeby coś tutaj zawsze było. Muszę sobie tutaj do maja dopisać 300 zł. Tutaj na podatki jeszcze nie odkładamy. No i to jest, słuchajcie, wszystko, jeśli chodzi o ten tutaj budżetownik, segregator i jak to tam się nazywa. Kolejna sprawa to jest pożyczka i tutaj idzie 250 zł. Ja nie wiem, chyba Wam tego nie powiedziałam ostatecznie, bo nie wiem, bo nie mam zapisane tutaj tego właśnie w moim budżecie. Jakby tutaj jak tutaj nie mam zapisane, że to ostatecznie jest jaka to kwota, ale 250 zł na to idzie. Więc tak, a pozostałe tutaj jeszcze mamy jakieś takie dodatkowe, które po prostu wypłaciłam, ale mam w takich <laughs> bardzo drobnych, a to pójdzie już jakby na zakupy w jakiejś tam części. Może Wam również pokażę ogólnie, jeśli chodzi o mój upgrade mojego tutaj portfelika, to ja sobie tutaj dołożyłam jeszcze taką małą saszetkę. Ona jest na drobne pieniądze, bo stwierdziłam, że dużo łatwiej mi się wyciąga z czegoś takiego i wsadza te pieniądze, niż z tego po prostu, bo tutaj mamy bardzo ciężki dostęp swoją drogą do tego, żeby tutaj się dostać zawsze i jakby za każdym razem jak szybko w sklepie chcę sprawdzić, to wtedy rozrywam coś tutaj w środku, także nie chcę, żeby on mi się popsuł szybko ten portfel. Z tego względu właśnie odziałam się w taką małą saszetkę na drobniaki i to mi się świetnie sprawdza w tym portfelu. A ona jest taka cieniutka i się fajnie w nim mieści, także super. Tutaj słuchajcie, zakrywam sobie karty, bo nie chce mi się po prostu tego <laughs> wszystkiego wyciągać, więc stwierdziłam, że może pokażę Wam jeszcze z tych pieniędzy, które tutaj mam. Zobaczymy, Ile mi się uda po prostu powkładać jeszcze do kopert, a ile jeszcze muszę dowypłacić, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Do dzieciowe oczywiście idzie stóweczka. Ile mi tu jeszcze zostało? Tutaj mam kolejną stówkę i tu mam jeszcze jedną stówkę w dwudziestkach, także to sobie wsadzimy po prostu do apteki. Także to sobie jeszcze tutaj włożymy i będziemy mieć jak na razie zapewnione wszystkie moje fizyczne pieniądze, które mam. Także to jest wszystko, jeśli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, że zainteresowaliście się, zainspirowaliście się tym filmem. Może Wy też stworzycie sobie swój budżet, albo może już go robicie. Jeśli chcecie się podzielić swoimi wnioskami po poprzednim miesiącu, swoim podsumowaniem miesiąca i tym, co tam planujecie sobie w przyszłym miesiącu, to chętnie sobie to przeczytam oczywiście w komentarzach od Was. Jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Jeśli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli interesujecie się finansami i rzeczami związanymi z tym, to również zapraszam Was do subskrypcji, do zostania ze mną tutaj na dłużej. A to wszystko w tym filmie. Życzę Wam wspaniałego tygodnia. Pa, pa!